Audycja emitowana dzięki wydawnictwu Serafin.
Witam bardzo serdecznie na ostatniej już audycji z cyklu Spotkania ze Świętym Ojcem Pio. Moi drodzy, mówiąc o osobie tak ciekawej, jaką jest właśnie święty kapucyn stygmatyk, stawałem przed licznymi dylematami. Co można powiedzieć z życia tak bogatego, tak liczne ekstazy, fakt posiadania stygmatów, transwerberacja serca, bilokacja, człowiek, który był w dwóch miejscach naraz, który czytał w sumieniach. Jak mówić o życiu człowieka, który był człowiekiem świętym? Z drugiej strony, żeby nie uciekło właśnie to, co jest najważniejsze, ponieważ patrząc na życie świętego Ojca Pio, sam jestem przyciągany przez to, co takie nadzwyczajne, przez rozmowy z Matką Bożą, przez konfrontację z szatanem, rozmowy z aniołem stróżem. A jednak to, co wydaje mi się najważniejsze, przesłanie, które niesie święty Ojciec Pio, to życie zwyczajne. I ciekawa rzecz, kiedy przeprowadzano proces beatyfikacyjny, Ojciec Pio został beatyfikowany przez Jana Pawła II w roku 1999, a kanonizowany w 2002, więc przeprowadzając proces beatyfikacyjny właściwie nie brało się pod uwagę ani stygmatów, ani jego objawień, ani daru bilokacji, czytania w sumieniach, rozmowy z aniołami, walki z szatanem. To nie było istotne dla grupy osób badających życie Ojca Pio. Ciekawe, dlaczego nie jest to istotne, skoro właśnie to są rzeczy, które jakby przyciągają, które są fascynujące Ojca Pio. Gdyż nie to należy do istoty życia, do świętości. Świętość to życie z Panem Bogiem, to wiara, nadzieja i miłość. Z jednej strony zaskakująca, a z drugiej strony dla nas jakby bardzo pokrzepiające. Każdy z nas może być świętym. To, czy Pan Bóg obdarzy nas jakimś darem nadzwyczajnym, czy to będzie dar bycia w dwóch miejscach, czy przepowiadania przyszłości, to nie jest istotne. To już jakby jest decyzja Pana Boga. A katecheza, której udziela nam święty Ojciec Pio, to właśnie życie zwyczajne. Modlitwa codzienna, codzienna Eucharystia, lektura Pisma Świętego i różaniec. Chciałby się powiedzieć, no tak, ale my chcemy czegoś więcej, może jakichś mistycznych spotkań z Panem Bogiem. I możemy mieć takie pragnienia, ale to nie jest istotne w takim prostym życiu chrześcijańskim. Widzimy, jak obecnie wiele osób fascynuje się medytacją wschodu. A Ojciec Pio pokazuje inną rzecz, że medytacja chrześcijańska prowadzi dużo, dużo dalej, bo prowadzi do spotkania z Bogiem, który jest nieskończony. Człowiek, który urodził się w roku 1887, przeżył 81 lat. Przychodzi rok 1968.
Koniec września, liczne grupy modlitwy przybywają do San Giovanni Rotondo, aby uczcić 50. rocznicę otrzymania stygmatów przez Ojca Pio. Miało to miejsce 20 września roku 1918 w chórze zakonnym kościółka Matki Bożej Anielskiej w San Giovanni Rotondo. 50 lat później schorowany starszy człowiek, kapucyn, który porusza się już na wózku inwalidzkim. Stygmaty, które nosił przez 50 lat, w sposób również poważny nadszarpnęły jego zdrowie, jest bardzo słaby. Liczne choroby, które w życiu przechodził, powodują, że ostatnie dni przeżywa również wielkiej słabości. Już w roku 1959 Ojciec Pio bardzo poważnie zapadł na zdrowiu. I jaką katechezę pozostawia człowiek tak schorowany, niedołężny, nam, którzy jesteśmy na co dzień przez media, przez telewizję, karmieni obrazami, że najważniejsza jest młodość, zdrowie, powodzenie i sukces. Co może powiedzieć nam schorowany, starszy człowiek, który właściwie już nie tak wiele może? Do końca życia Ojciec Pio odprawiał mszę świętą. I myślę, że to jest najważniejsze, co nam pozostawia. Pokorne uczestnictwo w ofierze Jezusa Chrystusa, pokorne trwanie i akceptacja tego, co Pan Bóg daje. Życie Ojca Pio, pomimo tego, że naznaczone było tak wieloma cudownościami, było przecież naznaczone krzyżem. Stolica Apostolska przez 2 lata nie pozwalała mu spowiadać i publicznie odprawiać mszy świętej. I Ojciec Pio w tym czasie mówi swoje fiat. Mówi tak. Nie buntuje się na Kościół, na decyzje przełożonych. Przyjmuje to, co daje mu Pan Bóg. <laughs> Ja w swoim życiu doświadczyłem różnych decyzji przełożonych i czasami przychodziła pokusa, żeby się nie zgodzić i powiedzieć, przecież mógłbym zrobić coś innego, co byłoby lepsze. A ten prosty zakonnik mówi nie. Patrzmy na Jezusa Chrystusa. Przyjął krzyż i tak zbawił świat. Ostatnie dni, kiedy Ojciec Pio był otoczony przez tak wielu swoich duchowych synów i córek, przeżył w wielkim cierpieniu. Umarł 23 września w nocy o godzinie 2:30, siedząc na fotelu, gdyż leżenie w łóżku sprawiało mu wiele trudności, dlatego poprosił brata, aby mógł usiąść na fotelu. Umarł ze słowami na ustach: Jezus i Maryja. Chciałoby się rzec, jakie życie, taka śmierć. Życie po części cudowne, gdyż tak wiele cudów Pan Bóg sprawił za jego wstawiennictwem, ale przecież życie tak zwyczajne.
Ojciec Pio obiecał, że po śmierci będzie działo jeszcze więcej cudów niż za życia. Jak zwykle dotrzymał słowa. San Giovanni Rotondo, ta niewielka by się wydawała wioska w środkowo-południowych Włoszech, koło Foggi, jest obecnie miejscem, do którego przybywa w Europie najwięcej pielgrzymów. 8 milionów ludzi rokrocznie klęka na grobie Ojca Pio, prosząc go o wstawiennictwo. Pan Bóg wysłuchuje wstawiennictwa tego pokornego swojego przyjaciela, który tak bardzo zjednoczył się z nim na ziemi. Zachęcam bardzo serdecznie, aby pogłębić duchowość świętego Ojca Pio. Również mnie przyciągają te rzeczy nadzwyczajne, ale to, czego uczy nas Ojciec Pio, to zwyczajne chrześcijańskie życie w rodzinie, jako mąż, żona, dziadek, babcia, syn czy córka, jako zakonnik czy kapłan. Dla każdego Ojciec Pio ma jakąś dobrą radę. Chciałbym na koniec zacytować to, co Ojciec Pio powiedział sam o sobie. Wiem doskonale, że nie posiadam w sobie niczego, co byłoby w stanie przyciągnąć wzrok naszego najsłodszego Jezusa. To Jego dobroć wypełnia moją duszę wieloma darami. Życzę Wam serdecznie, aby ta przyjaźń z Jezusem Chrystusem, która była udziałem tego prostego zakonnika z brodą, w sandałach, w brązowym habicie i białym paskiem, który jako pierwszy kapłan był obdarzony stygmatami Jezusa Chrystusa, stała się również waszym udziałem. Abyśmy również my mogli zakosztować, jak słodki jest Pan. Dziękuję bardzo za wszystkie nasze spotkania i ten czas. Zapraszam do pogłębienia duchowości poprzez lekturę książek, czasopis Głosu Ojca Pio, abyśmy również poznawali to, co najcenniejsze, nie cudowności, ale tą zwykłą modlitwę, zwykłą, a jakże cudowną. Eucharystię, sakrament pokuty i pojednania, kontakt z Bogiem przez lekturę Słowa Bożego i przez codzienną prostą modlitwę. Żegnam się jak zawsze po franciszkańsku. Pokój i dobro.
Audycja emitowana dzięki wydawnictwu Serafin.